Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Zdarza się, że wymiana pompy wody w samochodzie jest konieczna, jest to nieprzyjemne, ale z naprawą nie należy zwlekać. Płyny techniczne krążą w układach samochodu pod wpływem różnych pomp lub pomp. Pompa wody silnika zapewnia cyrkulację specjalnej kompozycji w układzie chłodzenia silnika spalinowego, zapobiegając przegrzaniu silnika. I jest głównym elementem tego układu. W większości modeli samochodów pompa znajduje się przed blokiem cylindrów silnika i jest z nim połączona za pomocą napędu. Część ta zawiera wał z zamontowanym na nim wirnikiem. Wał jest przymocowany do pokrywy i obracając się zapewnia stały ruch cieczy w układzie chłodzenia. Z drugiej strony do wału przymocowane jest koło pasowe, które styka się z napędem. Energia pracującego silnika samochodu jest przenoszona na wał z wirnikiem za pomocą napędu, dzięki czemu układ chłodzenia jest napędzany. Cyrkulacja płynu chłodzącego odbywa się w następujący sposób. Płyn niezamarzający wypełnia przestrzeń między łopatkami wirnika, który obracając się wyrzuca płyn do otworu w celu wypływu do płaszcza chłodzącego silnika spalinowego. Konstrukcja pompy przewiduje instalację uszczelnienia olejowego między korpusem a wirnikiem, którego zużycie jest najczęściej przyczyną awarii części. W mechanizmie pompy wodnej może występować kilka rodzajów awarii i usterek, wyciek kompozycji chłodzącej z późniejszym wypłukaniem smaru z łożysk, poluzowanie mocowania i mechaniczne uszkodzenie wirnika, zatarcie łożysk z powodu braku wymaganej ilości smaru, uszkodzenie paska napędowego. Wymieńmy powody, dla których pompa wody w samochodzie może stać się bezużyteczna: zużycie części mechanizmu, przede wszystkim uszczelki olejowej i tulej łożysk, początkowo niska jakość, nieprawidłowy montaż części podczas naprawy mechanizmu. Właściciel samochodu z doświadczeniem w prowadzeniu pojazdu może samodzielnie odgadnąć problemy z pompą na podstawie następujących objawów. Podczas pracy występuje hałas spowodowany słabym mocowaniem wirnika lub niską jakością łożysk, silnik szybko się przegrzewa i gotuje z powodu słabej cyrkulacji płynu niezamarzającego w układzie, w przypadku wycieku płynu chłodzącego spod maski wydobywa się charakterystyczny zapach. W przypadku awarii pompy wody nie ma możliwości oddzielnej wymiany jej elementów, konieczna jest wymiana całego uszkodzonego mechanizmu na nowy. Każda awaria pompy układu chłodzenia może prowadzić do naruszenia trybu termicznego silnika spalinowego i późniejszego uszkodzenia silnika. Naprawa silnika samochodowego jest znacznie bardziej pracochłonna i czasochłonna oraz będzie kosztować znacznie więcej niż wymiana jednego elementu, dlatego konieczne jest wyeliminowanie powstałych usterek natychmiast po ich wykryciu. Doświadczeni mistrzowie naszego serwisu samochodowego pomogą właścicielowi samochodu określić rodzaj usterki pompy wodnej i przeprowadzić wymaganą naprawę. Wiedza i umiejętności naszych specjalistów pozwalają im na przeprowadzenie działań związanych z wymianą pompy wodnej w możliwie najkrótszym czasie. Po naprawie samochodu, w razie potrzeby, nasi mistrzowie przekażą właścicielowi pojazdu zalecenia dotyczące maksymalizacji żywotności niektórych części lub mechanizmów. Zawsze mamy w magazynie części zamienne i materiały eksploatacyjne. Udzielamy gwarancji na wszystkie wykonane prace i zainstalowane części zamienne.